Jeśli mnie nie subujesz, to zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia odnośnie moich filmów, to nie przegapisz żadnego z mojego nowego materiału.
Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z Company of Heroes. Za chwilę będziecie mieli najlepsze fragmenty z rozgrywek, z live'a, z mojego Twitcha. Swoją drogą zachęcam do zaobserwowania mnie na Twitchu, więc link jest w opisie oraz na końcu materiału. Oraz podejrzewam, że w karcie mi się uda go dorzucić. A, i tak jest choinka, bo zapomniałem jej jeszcze wynieść do piwnicy. Także intro i lecimy z materiałem. Nie zdążyłem.
Mhm. Nie ma strzelania z tych dział.
No i co?
Gdzie ty strzelasz, gościu?
Hmm.
No jak zwiał.
<laughs> Udało mi się. Aż nie spodziewałem się, że uda się. Mówię, zablokował mnie. No kurwa, zniszczy mi ją, nie? O kurwa. A tu jeszcze działo jest.
Gdzie działo? A tu?
Mhm. Jakby ono było inaczej ustawione, to już by mnie zabiło. A że patrzało się gdzieś w las, no to miałem fart. O, aż się ty gorąco zrobiło. Daj mu ja panterko, no chodź tu, chodź tu, chodź tu cię naprawię, Boże, chodź. Tak się starałeś.
Nalot. I tak temu nic nie zrobię, tym się nie ruszy nawet, więc...
<laughs> Wiem.
Bezbronnych się nie bije.
Aha. A, nic się nie dzieje. Latają sobie tylko wokół. E! Nie atakują. What the fuck? What shit? O, postawię z pistoleciku do twoich żołnierzy. E. O kurwa, ty masz miotacz ognia. To jednak nie. Pierdalam.
No ładny samochód swoją drogą. No to stoi. Pióro.
To jest... Szkoda, że nie można do nich wsiąść.
Dlaczego?
Tych, tych, tych właśnie pojazdów.
Siema? No jak ucieka, ty. Wcześniej taki kozak, a teraz to już pierdala. <coughs> A taki kozak był, taki kozak, ty.
Pizzeria? Ty trzema czołgami wyszedłeś.
Nie wyszedłem trzyma.
Mm,
Tylko cztery ma.
no właśnie.
<laughs>
<laughs> Nawet czwartego nie zauważyłem.
Ej, no uciekać do budynku chociażby. O kurwa, ile ich jest.
Mało. <coughs> Dalej. Aha, dobra, wiem dlaczego.
Ile samolotów?
Kurwa.
Co tam się stało? <laughs> Jest! Nie ma chowania się po krzakach. Tak to właśnie jest, jak ktoś chowa się. I chciałem zobaczyć, bo nie mogłem tego użyć w ogóle. Ja to pierwszy raz użyłem w oficerze. Użyłem Henklów sto jedenaście. Ja się nie spodziewałem, że tak to zadziała. Jednak dobre to jest. Bo to oficerowie u mnie używają tych nalotów. Musiałbyś ich zabić, żeby nie używali. A żeby używali, to muszą mieć jedną gwiazdkę przynajmniej. A ja mam trzy gwiazdki, to chyba nie mogę. Ale zapierdolę ta pantera. Uuu! Użyłem trybu Blitzkrieg. Maksymalna prędkość.
<coughs>
No kurwa.
Ja zabiłem go? <coughs> Nie wiem, że jestem w stanie cię zabić. Myślałem, że jesteś nieśmiertelna.
Gdzie? No, na pewno.
Bez hitu. Ten gadał? <coughs> No i biedny tygrys. O kurwa, Ferdek. <coughs> Jakie przecinki miałem. Co? Czemu oni stoją, debile?
Mhm.
Przykazałem jechać.
Masakrowe. Tam osiągnięcie jakieś.
Hmm? Zostaw mnie! No gdzie ty, debilu, jedziesz? <coughs> Nie wiem, co to jest, ale okej. Wow! Ej, zostaw. To mnie lagło.
Właśnie poczułem to.
Uuu. No to to jest. No patrz, no goni mnie tym fer fertkiem.
Uh.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some, some pound cake, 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 some cake, cake.